No siema, witajcie tutaj Gabrys sześćdziesiąt siedem i
E, siema, jestem Garfield. Siema wam wszystkim.
no, widzicie, po raz pierwszy nagrywamy razem.
No, dokładnie.
Tak. Będziemy grali w grę
Tomb Raider.
Tomb Raider, dokładnie. Dobrze, to może ja stworzę?
No, stwórz, stwórz, spoko, ja dołączę.
Dobra. Stwórz prywatną grę. Yy, gra otwarta? Tak.
E, może być, no.
Jaka, jak, no to może wezmę kaplicę.
Okej.
I dołącz do mnie.
Mm, czekaj, to się robiło tak i teraz tak. Gdzie ja tutaj mam znajomych? Tu mam znajomych, dobrze. Wyświetlam, nie, nie muszę. Dołącz do gry. Okej, dołączę. Dołączam. Tutti frutti, okej. Kaplica. No, to jest ta moja fajna mapka.
Czekaj, czekaj, bo jest głupie, bo, bo jest głupi ten.
Co?
Wycisz, o.
Aha.
Teraz już będę ci słucha, słyszał normalnie.
A ja ciebie mam wyciszonego? Chyba tak.
Czekaj, ja zobaczę jeszcze ekwipunek zmienię.
Tak, tak. Okej.
Bo wczoraj jak graliśmy, to wiesz, dodałem, dodało mi jeszcze ten łuk.
No, no, spoko.
I to podpalenie. Dodamy bardziej celności. O, czas naciągania. Czas trzymanie. O, to wolę czas najpierw naciągania. Okej.
Dobra. To ja jestem gotowy jakby coś. Możemy zaczynać.
Poczekaj, zobaczę jeszcze pistolet.
Okej.
Tak, się, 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 się. Mm, pistolet. Nie mamy.
No problem.
Od dziewiętnastego dopiero będę miał pistolet.
A, to jeszcze.
No dobra, to rozpocznij grę.
Okej.
Za osiemnaście sekund.
Mhm. Gra mi się bardzo podoba.
Ile, ile planujesz zrobić odcinków z tego, z Tomb Raider na multi?
Wczoraj... E, szczerze mówiąc nie wiem, nie myślałem nad tym, ale...
Ze mną?
Nie no...
Mam pomysł, zróbmy z Janko, jak se kupi.
O, to byłby dobry pomysł faktycznie, no.
Jakby se kupił, to byśmy z nim zagrali.
No. We trójkę fajna rzecz w sumie. No, czemu nie?
Szkoda, że nie było ulepszeń czekana.
Czego nie było?
Że nie było ulepszeń czekana.
Aha, no tak, to prawda. No, ale wiesz, trudno.
Znaczy, żeby nie było innego wyglądu tego czekana, bo tak trochę ten.
No, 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 dokładnie.
Praktycznie w całej grze to ja praktycznie w ogóle nie używałem tego.
No.
Czasami jak potrzebowałem.
Dobra. Ja już jestem w grze jakby coś.
Gra otwarta, niech wygra najlepszy.
<laughs> No.
On mnie zabije, zobaczycie.
A co wy? Co, co ty gadasz? Nie, nie zabiję cię. Na tej mapie ty wygrałeś wczoraj, więc masz szansę tym razem też wygrać. Ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś teraz, czekaj. Ale mam dla ciebie kilka niespodzianek.
A, to już się boję.
A mianowicie... Ty, tu jest minigun. Wow.
O nie. Znalazł minigana, skurczyby.
Cholera, gdzie to jest? Aha, ja mam już go, dobra.
No okej. Tam cię nie ma.
Co ty? Co ty mi tu robiłeś?
Ja tobie?
Chciałeś mnie zabić.
Ja cię zabiłem.
Nie zabiłeś mnie.
A, no właśnie.
Chciałeś mnie zabić.
Oj, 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 widzę cię, widzę cię.
Oj, lepiej mnie, żebyś nie widział.
<laughs> Widzę cię, widzę cię. Czekaj, wyjmę sobie moją super broń.
Czyli łuk?
Nie, nie łuk.
Nie? Uuu.
Nie łuk.
Dlaczego nie mam ulepszeń i płonącego?
Wystaw się tylko, wystaw się, no.
No, no, masz. What the fuck, co to było? Ej, ej, sorry, sorry, sorry. Grafika mi pęka.
Okej.
What the fuck? Mm, lol.
Jakby coś, to się nazywa minigun.
Aha.
<laughs> Właśnie ci nim uroczę. No, chodź.
O nie.
Wyszedłeś?
Wywaliło mnie.
O kurczę.
Wywaliło mnie, mój komputer jest niezwyciężony.
To weź tam dołącz do mnie, bo ja jestem cały czas w grze, wiesz?
Dobrze, dołączam.
Okej.
Zaraz będę dołączał. Tylko mnie się tak jakoś bugowało, że grafika mi poszła.
Okej, dobra. Aha, no tak.
I całe wszystko było na żółte.
No tak, ja też tak miałem nie raz, nie dwa, także...
Za długo, za długo był włączony.
No, no, no.
Dlatego.
A, ja tu mam jeszcze inne fajne.
Zacząłeś, zacząłeś do mnie strzelać i od razu...
Aha, no widzisz.
Ja tam stoję?
E, nie, ciebie w ogóle tu nie ma. Także...
Okej. Okej, gdzie jestem?
Dobra.
Dołącz do gry. Dołączenie do gry.
Mi też jakoś dziwnie F P S-y spadają trochę.
Dołą- dołączam do ciebie.
Ale jest okej. Okej, dobra, spoko. Ja już nie mogę się doczekać, kiedy użyję tego miniguna. <laughs> Dobra.
O Boże.
<laughs>
Obsesyjka mała?
Co?
Obsesyjka mała?
E, to znaczy ja ogólnie uwielbiam e, te minigany, tak jak Rojo właściwie. Wszystko, co ma dużo amunicji i e, ten... I ogólnie jest szybkie, to, to lubię.
Aha. Czekaj, bo ja sobie teraz ustawiam tutaj.
Spoko, spoko.
Gdzie ty jesteś tak ogólnie?
Ty już jesteś w grze? A, jesteś już, dobra.
Nie, nie. No jestem.
Okej, gdzie ty tutaj możesz być? <laughs> Ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Okej, zbieram surowce, nie strzelać.
Okej, spoko, nie strzelam. Ale jak zbierasz su- surowce, to znaczy, że ty jesteś gdzieś tutaj niedaleko mnie. A to oznacza, że za chwilę być może cię upoluję, jak mi się uda.
Chyba że ja ciebie.
No, to też jest, taka, jest, jest też taka możliwość, no nie mówię. Aha!
No widzisz, chodź. Chodź, zabiję cię.
Ho, ho, ho. Gdzie ty jesteś? A ja już chyba wiem, gdzie ty jesteś. Czekaj, już wiem, już wiem, już wiem, okej. Tylko jak się tam, kurde, do ciebie dostać? A, nie ma tak, nie ma tak, nie podpalisz mnie. Cwaniaczku, czekaj. Niech no ja tylko tutaj w odpowiednie miejsce pójdę. Okej.
Gdzie ty mnie kampisz tu? Gdzie ty mnie tu kampisz ty?
Ty, ale... O Jezu, jaki to ma rozrzut, Matko Boska.
Oj, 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 gdzie ty mnie?
Miota tym celownikiem jak szatan.
Szatan, lol.
O ja pierdzielę.
Strzeliłeś do mnie? Strzeliłeś.
No, strzeliłem.
Czekaj, bo, ale ja cię nie widzę.
<laughs> Ale ja cię widzę. Cholera, strzelam ci. O, o, dostałeś.
Też, do, też dostałeś.
Nie.
Nie dostałeś?
Nie.
To lipa.
No, lipa, lipa. Straszna lipa.
Ała! Mm. No kupa.
No właśnie, jesteś w potrzasku.
Czekaj, zaraz cię zestrzelę.
Jesteś w potrzasku, nie masz szans.
Zaraz cię zestrzelę, czekaj, czekaj.
A, tak, tak.
No to ty tam się kryjesz.
Tak, dokładnie tam.
Bye bye. A nie.
<laughs> Not this time. Nie tym razem.
A, widzę cię już.
Tak?
Mhm. Tu kampisz.
<laughs> Jak ja uwielbiam tą grę, to jest po prostu niesamowite. No, wychyl się, wychyl główkę, no, chodź tu.
No chodź, no chodź. A, i zdradziłeś swój, swój przybytek. Bądź tam.
Nie ma mnie tam, nie ma.
Czekaj, wyciszę cię, nie strzelaj.
No okej.
Cię graficzny, ale to chyba się nie da. Bo się nie da, na pewno.
No, chyba nie, nie wiem.
Dobra, to nie już.
Chowaj się. <laughs>
O nie, no gdzie mi tu?
Oż ty kurde. Cholera, no.
Nie zmieniaj se kampy. Jak ci to nie trafię.
Tak się robi przecież.
Dostałeś?
Tak. A ty cały czas tam lukasz, ty cwaniaku.
To, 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 to.
Cholera. Możesz w pizdu, ja już nie mam.
Fuck, nie mam, mam, nie mam amunicji, what the fuck.
Ja też nie mam.
Nie trafię w ciebie.
Kurna.
<laughs>
Mam już koniec broni, mam tylko dwie strzały jeszcze.
No, widzisz.
Czekaj, muszę zmienić. Aha, okej. Ty już masz, ty masz jeszcze bro- tych oszukaniec.
Ja mam jeszcze, mam.
Kurna, koniec amunicji. No to dupcie.
To do dupy, nie?
No.
To co, teraz mnie tylko czekanem możesz co najwyżej uraczyć, nie?
To chyba, że... Chyba, że skampię sobie tak, że już mnie nie znajdziesz. Hmm. Gdzie tu wejść? Ała, no gdzie mnie tu? Z czego ty strzelasz tak ogółem, co?
No, ja z pistoletu maszynowego. Nie wiem, co to jest za pistolet, ale... Kurde, co ty robisz tam na tej górze?
Zaraz ci napiszę.
<laughs> Kupę. O Boże.
Jabadaba! Ała. Zginąłem.
<laughs> Co? Co to było, lol?
Jeszcze mnie z minigana nawala, to wiecie, to jest...
Ja pierdzielę.
Było takie niesprawiedliwe.
Ale nie, ja minigana teraz nie używam. Ja używam cały czas maszynowego pistoletu. Karabinu, znaczy się. Bo ja... Oj, ty! Surowce zbierałem.
Oj, sorry.
Spoko, spoko, dobra. E, ale wiem już, gdzie jesteś, więc mogę cię, że tak powiem, zabić. Ale ja łuku nie mam, ale żal ty. Kurde.
Czego nie masz?
Łuku.
A, łuku nie masz. No właśnie.
Kurczę blade, nie mam łuku.
Ja mam łuk i tak ci strzeliłem, że zostałeś na jednego hita.
No wiem, wiem. No bo w głowę mnie pewnie tam, ten tego.
Nie trafiłem cię w, w dupkę.
Tak? Aha, no okej. Dobra, whatever. Nieważne.
Dupę. Czekaj, podpalę cię. Point.
Tam mnie nie ma.
Gdzie ty kampisz? O Boże! Chryste Pańskie!
<laughs>
Czekaj, bo... Nie!
O fuck. Ale to była dobra akcja. Ty tam nie chcesz podpalać, nie? Nagle patrzysz, gdzie ty jesteś? A! Co, o, dostałem jakiś Nemezis. Nie wiem, co to jest.
Bo jesteś Nemezis. Bo jesteś Nemezis.
Jestem ten, ten, który niesie śmierć. Ha, ha, ha. Gdzie ty teraz się ten zrespisz mi powiedz tylko. Aha, już cię widzę.
Aha, już mnie widzisz?
No. Widziałem to znaczy.
Być szybciej, żebyś mnie nie zobaczył.
Gdzie ty tu jesteś?
Gdzie ty tu kampisz?
A, ja sobie kampię, tu gdzie sobie kampię. <laughs> Jestem tu i tam, trochę tu, trochę tam.
Nie dam się, nie no, kurna.
<laughs> Co się stało?
Nic. Nie patrz.
A, wpadłeś w moje sidła. <laughs> Co jest?
Przegrana drużyna.
Koniec czasu.
Dlaczego ja przegrałem?
O lol.
Tylko? E, tak mało.
No.
E, to weź na dwadzieścia minut.
Mm, co mam zrobić?
No to teraz dobra, nie, to... E, suma P D. dwa tysiące czterysta, łącznie dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy. Słabo.
No.
Awans na czternasty poziom, fajnie.
No to ładnie.
Zaraz będzie dziewiętnasty. <laughs>
<laughs> Oby, oby.
Czekaj, muszę cię włączyć, to się włącza to no. Dobra, jeszcze jedna runda?
No spoko, spoko, bo jeszcze mamy czas, także... Spoko gites. Haha.
Czekaj, teraz nie ruszaj nic. Wyciszę cię.
No okej.
Widzisz, okej. I zrobię ekwipunku, może coś mam nowego.
No spoko, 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 spoko.
Czekaj, ten łuk to jednak zamienię na Gana.
A co ja tutaj mam? Ja mam albo... Aha, bo ja mam ten... Rozbitkowie mają karabin albo strzelbę, a Solari mają w- łuk albo... E, tą strzelbę chyba jakoś tak.
Mhm.
No ja to pierdzielę, ja zostaję przy tym, co mam. Co ja tutaj chciałem jeszcze zrobić? Tutaj opcje gry to nie. Dajemy na ile minut?
Nie wiem, na ile tam jeszcze masz czasu?
Mm, no jeszcze sześć minut.
sześć minut, no dobrze, no to daj mi na pięć.
No dobra, okej.
Tam jest na pięć minut?
pięć minut. Jest, jest, tak, tak, tak.
Okej, zmienię tylko łuk.
Okej, dobra.
I zmienię sobie na, wiesz na kogo? Na taką postać, którą nie pokonasz mnie.
No. A ja sobie Narota zamienię, zobaczę, co on tutaj ma w ogóle takiego.
Mhm.
O, w ekwipunku. Dobra.
Postaci, to ja sobie zmienię na...
Aha, czyli to samo. Okej.
Yy, na... Johna.
Na kogo?
Na Johna.
Kto to jest? Czekaj.
To jest ten, ten gruby facio.
A, Jonah, o kurde.
Johna.
No to będzie trudno, ale dam radę, dam radę. E, Na co głosujemy? Na rozpadlinę czy na podziemie?
Hmm. Hmm. Hmm, hmm, hmm.
No, okej.
Podziemie.
No to jedziemy z tym koksem.
Cook
No.
Cicho, lecimy.
Nie wiem dlaczego, ale ta ikonka ze Skype'a, nie?
Mhm.
Jak, jak ten, z tym czasem takim, em, ten taki jakby widget, on mi się cały czas pojawia tu na ekranie.
A, no to nie wiem. <laughs> Bo to u nas jakiś ten, jakiś Bóg jest i...
Dobra, wezmę go. Dobra, t- teraz widzowie widzą tylko twoją tą. E, twoje, twój awatar.
Tak, twarz. Twarz.
Nie no, co ty?
No dawaj no.
No co? Aha, go to... A dobra, rozpocznij grę. Co ja robię?
Rozpocznij grę.
Okej, dobra, dobra. Mhm, Jonah. No, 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 nieźle, nieźle. On jest, on jest mocny, kurde.
To jest Johna, a nie Johna.
No Jonah, mówię, Jonah. Dwunasty. No, spoko. Mhm. Niech wygra lepszy, jak to mówią. Rozpocznij grę? Nie.
Mm, mm. Nie, nie.
Aha, rozpocznij się, dobra. Okej. Jeszcze nie ogarniam tego całego menu, ale...
Też nie ogarniam.
No, ale...
Znaczy niektóre to nadal. Ekwipunek ciągle mi się wykrzyknik pokazuje. Nie wiem dlaczego.
Aha, no bo tam jak wygrywasz nowe jakieś tam te, to wtedy mm, ten...
Mhm.
To wtedy ci się pokazuje wykrzyknik, że jest jakaś nowość. Ale to... Ja nie wiem, czy to jest chyba na stałe, czy... czy nie wiem. Nie wiem.
A lubi, lubiłeś tego doktora, tego, tego gnoja?
Dopiero wiem.
Który tu nas zdradził?
E, którego tego...
Tego blondasa.
A nie, ja, ja go od początku nie lubiłem, bo on się wydawał taki strasznie jakiś... Nie wiem, no, nie wiem jak to nazwać, taki... Podejrzany mogę, można powiedzieć, nie? I, no i, i to mnie wkurzało, taki, e, nie wiem, już więcej jaj miała ta, ta cała, s- e, jak ona miała, czekaj, e, ta sam cała, nie?
Niedobry człowiek.
Niż, e, niż on.
Gdzie ty jesteś? Ała. No nie!
Tutaj. <laughs> O, żeż mordę.
Serio?
No serio, serio. Ale gdzie ty, jak ty się w ogóle tu, tutaj wszedł? Którędy? What the hell? O, czekaj, surowce zbieram, nie, nie, nie ten. Okej. A już cię widzę. <laughs> O, już cię nie widzę. A już cię widzę.
Już mnie nie... No, co? Głupie pułapki.
<laughs>
No nie! To jest nie fair!
Ale co nie fair, no. Ty, ty, <laughs> ty też możesz pułapki robić, no.
Czekaj, ja tu zaraz skampię tak, że mnie w ogóle nie zobaczy.
No, skamp się, skamp. O Jezu, tu ktoś nabity na pal, o matko.
Czekaj, zbieram surowce.
Jak to wygląda, ludzie. To jakiś, oje, masakra.
Cicho, ja cię tu zaraz znajdę.
To, no dobra. <laughs> Próbuj.
Teraz pewnie to... O, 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 widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Nie ma mnie.
Yy, czekaj.
O, jesteś.
Cholera. W głowę dostałem, nie?
Uff,
W głowę?
Tak.
No, tak myślałem. Ho, ho, ho.
Piękna dobrze.
No, dokładnie. Ale spoko, jeszcze wygrywam, tak że nie jest... O cholera jasna, o cholera! A! Jest, udało mi się uciec.
Kurna.
O kurde. Ale c-, jaką, jaką to ma siłę, ja pierdzielę, ty.
Serio?
O kurde. Nie, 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 nie.
Kurna, nie!
O, udało się.
Głupi łuk. Muszę sobie zmienić, bo ja nie bez łuku. Jak jest z łukiem, z łukiem, to jakoś nie umiem grać.
No widzisz. A ja to zauważyłem jakoś tak. Ci się gra trochę tak...
Niedobrze, niedobrze mi się gra z łukiem.
No, no, dokładnie. Zauważyłem to właśnie.
Jakoś głupio. Nie wiem, nie umiem, on za, za wolno się ładuje. Oła, oła, oła. O.
Ja nie wiem dlaczego, ale to jest... Przecież ty... Cholero jedna.
No nie!
Hu, ale ty się, ten z łuku do mnie strzelał, nie?
Mhm.
Ja pierdzielę.
Uuu, mówię ci.
O, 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 jesteś tutaj. No wychyl głowę, wychyl. Aj, prawie.
Widzisz?
Prawie, prawie, no.
Z łuku, z łuku to jakoś nie potrafię.
Kurde, ledwo co ci zostało życia, no bez jaj.
Ja zbieram surowce.
Okej. A, widzę cię nawet.
Gdzie mnie widzisz? Mnie nie widzisz. Gdzie ty mnie widzisz?
Widzę cię, widzę. Mhm. Zaraz cię zobaczę.
Gdzieś ty się schował?
Ja nigdzie. Aha, dobra.
Tam jestem. No nie.
<laughs> Ała, ale jak się... Ała, palę się, nie?
Płoń, płoń, płoń.
Ała. Nie, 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 nie ma tak.
Co za shit jakiś, no.
<laughs> No widzisz.
Nie umiem. Shit.
A ja się teraz kampię tak, że ty mnie nigdy...
O, widzę cię.
Kurde mole.
Czy my musimy zawsze na siebie trafiać?
Nie idzie mi łuk, poczekaj.
<laughs>
siedem do dwóch.
Ale ty, to jest jakieś głupie, ten, cały czas na siebie trafiamy, zauważyłeś to?
Serio. Mhm.
Ta mapa jest albo taka mała, albo, nie wiem.
Taka mała mapa.
Ła, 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 ła. To bolało.
No nie, nie mam amunicji. Czekaj, przeładuję.
O ja pier... Co ja zrobiłem? O matko.
Ej.
Wiesz, co ja zrobiłem? Ja ten, chciałem strzelić w ciebie tym, tym takim wybuchowym, nie? I nagle się okazało, że pod nogi sobie to rzuciłem. Ja pierdzielę.
No znowu. Dobra, to chyba będzie koniec na tym, na tym tym.
Tak? A, faktycznie, dobra.
No.
Okej, to co, kończymy, nie?
Tak, to my się żegnamy. Dziękuję wam, do widzenia, dobranoc.
Dobra. No, na razie, trzymajcie się.